Się wjeżdża, dojebana łapa, duża klata, się jeszcze nie wpierdoliłem na teścia. Się wjeżdża, się wjeżdża, zajarana mało lata, pisze opętana, że jej tata ma się za mojego teścia. Się wjeżdża, dojebana łapa, duża klata, się jeszcze nie wpierdoliłem na teścia. Się wjeżdża, się wjeżdża, zajarana mało lata, pisze opętana, że jej tata ma się za mojego teścia. 19 lat, co niedziela u fryzjera, burdel mam w DM-ach, każda pisze Włodar heja. Potem bierze zjeba, chciała poczuć światła lata, głupia sraka. Crazy Włodar woli wielka klata. Ułożyłem w głowie wielki plan, wielki plan. To ledziaka se zamienię na X5. Za mną zawsze stoi Max, na klatę biorę Max. A ty kurewko się patrz, jaki Włodar robi wjazd, robi wjazd. Się wjeżdża, dojebana łapa, duża klata, się jeszcze nie wpierdoliłem na teść. Się wjeżdża, się wjeżdża, zajarana mało lata, pisze opętana, że jej tata ma się za mojego teścia. Się wjeżdża, dojebana łapa, duża klata, się jeszcze nie wpierdoliłem na teścia. Się wjeżdża, się wjeżdża, zajarana mało lata, pisze opętana, że jej tata ma się za mojego teścia. Wielki ciężar, widać, kable, dużo białka, pyszne, smaczne. Wjeżdża pancio, zawsze z maksem, co mu niepotrzebny kastet. Bo jak ci wysunie na cytrynę, typie zaśniesz. Buchnie ci na lampę, tak że lamusie zgaśniesz. Robię to z braciakiem, wy flety róbcie miejsca. Mówią na mnie Włodara, tak kurwa się wjeżdża. Się wjeżdża. Się wjeżdża, się wjeżdża. Się wjeżdża. Się wjeżdża, się wjeżdża.
A to ten, co ten wywiad odjebał pojebany. Masz jaki wywiad odjebał. <laughs>